Siema, siema, jestem Koralowy Games. Dzisiaj ze mną jest Gabryś i Kasper.
Siema.
No i nagrywamy w końcu jakiś challenge, tylko itemy z prezentów. Bo jak wiecie albo nie wiecie, dodali jakieś z tydzień temu prezenty, może trochę mniej nawet.
Spoko.
A ja sobie kupiłem najlepszą emotkę. Wczoraj za 500.
Tu, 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 tu.
A ma ktoś tą emotkę?
Ja nie.
Nie, nie mam. Sushi slide.
Kasper, weź jej nie tańcz, bo ona ma prawa autorskie.
No.
Ale dobra, to spokojnie, to ja tańczę swoją emotkę, to jej nie słychać.
Bo to piosenka Drake'a.
Dobra. No. Dobra, czego... O, nie. Myślałem, że nas wczytuje, ale nas nie wczytuje. O, już nas wczytuje. Dobra, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę, żeby było więcej challenge'y.
Właśnie. Weź ty montaż zrób wreszcie jakiś. No bo ty w ogóle montażu nie robisz. W sensie w tym szare faktory, nie? Możesz sobie dodać na przykład, że...
No wiem, ja próbowałem, ale ja nie mogę w ogóle, nic.
A ja bez problemu sobie dodaję do tego.
Ja nie mogę, bo mi wyskakują jakieś całkowicie inne filmiki, nawet nie swoje, jakichś obcych osób.
Chłopaki, gdzie mogą być prezenty?
Aha, no to nie wiem, bo ja sobie sam klikam moje filmy i tak dalej, i tak dalej.
Gdzie mogą być prezenty?
Ja idę na karkołomne.
Na karkołomnym jest właśnie najwięcej.
Ja zajmuję jeden, który ktoś zobaczy.
No, chodźmy na karkołomne.
<laughs>
No daj mi to!
Gdzie jest karkołomny?
Nie. O Jezu, spadłem.
Ej, gdzie jest karkołomny?
Nie wiem. Jest.
Ej, bez hit. O, tutaj jest.
Zaraz ci powiem.
Mam.
Aldo.
Kiedyś była farma, to łatwiej było znaleźć.
No. Ale szkoda, że usunęli farmę.
No ja bardzo lubiłem farmę. Fajna była.
Ja też.
Ja też taką... Odsuń się.
Siema.
Nie ma. Zniszczył mi schodki.
Specjalnie. No scope?
Chodźcie skakać. Na
Oj.
Dobra.
oponach sobie skakać.
Dobra, ja skaczę i walę no scope'a tamtemu. Prawie!
To jest taki parkour, żeby chciał nie spaść z tego. O Jezu.
Dostał! Ej, czaisz? Dostał gościu w biegu. O, kolejny dostał.
Bum. Ale dostał bułę.
Ja. Gościu tak dostał z podskoku jak bieg.
98 osób, 97 osób.
Dobra. Wbijajcie też na kanał Gabrysia. Dzisiaj o 11 live w Kserku się kanał nazywa.
Dokładnie, dokładnie. Pisane przez Q i X na początku.
No.
Ktoś napisał K, S, R, K, U.
To znaczy nie wiem, kiedy wy to widzicie, bo my to nagrywamy gdzieś tak 9:30. A...
Zaraz ci powiem dokładnie.
9:27.
No to... A pewnie wrzuci się gdzieś tak trochę później.
Dokładnie. To zawsze się później wrzuca to. W sensie u mnie filmy to są tak, że zrobiłem chyba film już już tydzień
Ale jak wrzucę wcześniej, to wbijajcie. Dobra, trzeba...
Ja lecę tu.
temu i cały czas go nie wrzuciłem, bo nie znalazłem.
No ja właśnie cały czas wchodzę na ten...
Nie tego, nie zmontowałem.
Cały czas wchodzę na...
Nie można brać snajpy.
No, ale leczenie można.
Nic nie wziąłem. A, to biorę.
Leczenie można.
Dzięki.
Ja wziąłem. Nie, ty wziąłeś.
No. Pistolet.
Czemu ja nie mam żadnego prezentu?
No Kasper ich tak szybko się nie znajduje.
Prezenciki mam.
One w ogóle lecą ze skrzynki?
No to wiesz, że... Nie.
Chyba tak.
Duży kewik. Ale wiem, że na karkołomnym jest dużo tych prezentów.
No wczoraj to ja solówce znalazłem.
Ej, a Gabryś, pamiętasz wczoraj jak graliśmy trójki?
No.
To ja wtedy miałem czwarte miejsce.
No ja?
A ja grałem sam na trójki.
Ja nie pamiętam. Ja tego nie widziałem, bo ja sobie poszedłem.
No ty grałeś sobie w farminga.
Ja nic nie mam.
No, farming to fajna gier.
Ej, bez kitu nie ma tu żadnego prezentu, co jest? A
Dobra, ja stąd idę. O, dzięki za siorborybę, jak fajnie, dziękuję.
zawsze było ich tak dużo. Najwyżej będzie Pickaxe Gaming.
A wiesz, że tu się respią zadymiarze.
Dobra, ja w takim razie jak nie mogę znaleźć.
Jacy zadymiarze.
No tacy te.
Nie gramy w Brawl Stars.
Nie gramy w Brawl Stars.
To są ochroniarze, a nie zadymiarze.
No to czemu oni się nie respią?
Ej, nie wiem.
Nie wiem, ja sobie stąd jadę, ja robię samochód challenge, skoro nie ma już prezentu.
Tutaj się nie jest. Ej, poczekaj, Gabryś. Wiecie ile ja mam leczenia? Ja bym mógł się 2
Gabryś, stój.
Nie wiem.
razy do fulla uleczyć.
Stój.
Dawaj. Ja wam splaszę rzucę do środka. O, dostaliście.
Dzięki.
Dobrze, dziękuję.
Jeszcze małą potę sególne i dużą.
Dobra.
Wiem, ale ścinki mam.
Piję tutaj.
Fajna giera bez broni, nie?
Pasuję. No, super.
No ale dobrze, że chociaż trochę maców. Ej, czekajcie, skrzynka, bo może być prezent.
Dobrze. Ja się rozglądam tutaj
Nie.
Ja jadę sobie furą.
wszędzie. Jadę sobie ulicą z moją dziewczyną.
Niestety.
Czekam. Czekam na ciebie.
Niestety prezentu nie ma.
No czekam na ciebie, chodź.
Może nie.
Gabryś, zabierz mnie. A, to ty. Leć, leć, Kacper.
Nie ma tutaj, to jest ostatni prezent.
To jest szybsza fura.
Ja lecę jeszcze...
Czego ty na mnie zostałaś?
Ej, o kurde. A nie. Myślałem, że strzały słyszę.
No ja też słyszałem.
Skrzyneczka, proszę, prezent.
Idę sobie stąd.
No i bez prezentu.
Nie ma.
Będzie dziewczyną.
Ale o to można wziąć.
Co?
Oto.
Granatów? Nie, weź Kacper. Brawo, Kacper.
Au!
Brawo. Po prostu super. Masz.
Moja skrzyneczka.
A to legendarna, zostaw mi ją.
Nie, moja pierwsza Pierwsza.
No to bierz. Ja biorę leczenie. Hm. Oj.
Nała!
Zaczekaj.
Ja się muszę uleczyć.
Kacper, weź tamtą apteczkę i się ulecz.
Ja mam apteczkę.
Ej, dobra, wygrywamy solo, wygrywamy trójki bez broni.
Dobra. Ej, poczekaj no!
Kacper.
Ci rzucę to.
No nie wysadzaj tego, bo zaraz znowu się zabijesz. Nejdy marnujesz.
Ej, Kornel.
Wyrzuciłem najda.
Co?
Weź może załóż Discorda dla widzów.
Co?
Załóż może Discorda dla widzów.
Mogę, w sumie mam ściągniętego Discorda.
W sumie ja założyłem, tylko ulega jeszcze malutkim poprawkom.
O kurde, jakie głośne. Dobra, bez radia jedziemy. Który... O kurde, typy, to ja stąd lepiej będę jechał.
Będziemy ludzi przejeżdżać samochodem.
O, dawajcie do helki, dawajcie do helki.
Okej.
Nie ma.
Ej, tutaj może być prezent.
Nie, jak nie ma, są trzy.
Kradli. O! U mnie się dopiero się pojawiły, jak tak blisko pod...
O tu.
Dobra, ta nie jedzie.
Hamuj!
O, moja ma 75 paliwa. Ja lecimy.
Kasper, masz tam prezent?
Szukam.
Gdzie lecimy?
Ja lecę w takim razie do strefy.
Ej, dawajcie może na zielone. A nie, bo zielonych nie ma.
Ale zielone nie są strefy. No to chodź się może tutaj na górce pokampimy.
Gdzie?
Na górce.
Dobra.
Czekaj, koleżka dzwoni.
A gdzie są samoloty?
Halo? No będziesz mógł jak chcesz.
<clears throat>
O, spoko. Spoko. Mogę grać, ale nagrywamy odcinek dla Kornela.
Ej, ciekawe czy ten... Ciekawe czy dolatują te strzały.
No.
Ja mam zepsuty jeden samolot.
Chyba nie dolatują.
O, działa.
Dobra.
Lecę sobie.
Spoko. Dobra, to sobie.
Kto to był? O kurde, typy strzelają. Ała! Turbo! Gabryś mnie wysadzają. Lecę maksymalnie do góry, żeby mnie...
No mnie też prawie wysadzili, dlatego ja liczę, że tutaj będzie jakikolwiek
Oby.
Katapulta, elo.
prezent. Cokolwiek
Ha, ja ich kiwam.
26 HP mi zostawili w samolocie. Elo, ja wysiadam.
Ty nie masz 26 HP.
Prezent mam! Nie, to prezent? Proszę, żeby to był prezent. Mam prezent, jest! Jaki fart.
To ja też chcę.
Co to?
Mam prezent. Siema. Jest.
A ja nie wiem.
O, złoty skar, złoty skar.
Jaka rzecz? Ja.
Siema.
Kto to z nami gra?
Dobra, ja lecę samolotem. Filip dołączył.
Nikt.
Dobra,
Mam wyskakiwać z samolotu?
no czekaj. Ej, a ile ten samolot...
Co wy
Ile ten samolot ma HP? Kacper, weź mnie. Leć. Uważaj, on ma 15 paliwa. Jedź!
Dobra, a mój ma 71, to siadajcie.
Dobra, już. Mogę ja prowadzić?
Nie.
No dobra.
Siadaj.
Wsiadaj, Kacper.
Ty masz jedyny broń. No, siadaj. No dobra, włącz.
No w sumie. Czego ty, Kacpra, nie wziąłeś?
No już biorę. Czekaj, prowadzi.
Umiesz beczki w ogóle?
Jaka?
Halo, halo?
Zaraz zrobię.
Halo.
Halo?
Halo? O, dobra, siema.
No halo.
Siema.
O, siema!
Dobra, dawaj, dawaj, szybko.
Siema. Kornel.
Co?
Dawno ze sobą nie graliśmy.
No wiem. Dobra, Filip do nas dołączył, widzowie. Filip, przywitaj się.
Siema.
Nagrywamy challenge tylko itemy z prezentów.
Tu może być prezent.
Ja miałem prezent, mam złotego skara.
Ja następnym razem się nie witam. Ja następnym razem się nie witam siema, tylko witam się dzień dobry, albo serwus, albo coś, no bo wszyscy się przywitali siema.
Nie ma tu prezentu, wiesz o tym. Hehe, ja prowadzę.
Dzięki!
Oglądam.
Elo.
Ja się następnym razem witam serwus.
Nie! Ej, typy tutaj są! A nie, to ochroniarze, to ja stąd lecę.
Ja też.
Ja lecę tutaj na sen.
Gabryś, na początku, jak słyszałem cię przez mikro, to nie wiedziałem, że to ty, bo ty miałeś taki dziwny głos.
Nara!
Bo ja dopiero wstałem.
Ej.
A.
Przyjąłem se zadanie.
Nie.
O nie!
Nie zabijajcie jej!
Ja nie się obudziłem. Ej, no to obudziłem.
Ale mi się niechcący...
Gabryś, czemu ty masz same rybki?
A czego ona do nas? Bo nagrywamy challenge tylko itemy z prezentów.
Jak same rybki.
A, strzela we mnie.
Trzeba było skopiować od Jawora.
Muszę ją zabić.
Ja mam tylko skara złotego.
Torby.
A, dobra, wyskakuj.
No to nice.
No.
Ja, no ty masz skara złotego, ja nie mam nic.
Co to we mnie naparza?
To Helka, Gabrysia.
Nie wiem.
Czyli ten, ja też będę robić taki challenge, czy po tej rundzie kończycie?
<gasps> Prezent kolejny, elo!
Daj mi, no.
Ej, nie oddawaj.
Poczekaj, zobaczę, co będzie. Dobra, sztucer, bierz.
Moje.
<clears throat> Sztucer.
No, ukradłem to.
No to...
Gabryś takuje leczenie?
Ale Filip, my już po tej rundzie nie będziemy nagrywać, bo to już długo
No.
A, dobra.
trwa.
Jak
<clears throat>
Właśnie się pytałem.
ja robię same leczenie challenge. Ja będę na strefę się bawił.
Ja też mam mega dużo leczenia, ja mam tylko skara.
Ja mam tylko sztylet.
Gabryś to ma 6 małych, 3 duże, jedną siorbo i 2 medy.
Lecę...
No kurde, ja nie mam.
No nie doskoczyłem.
He.
Jestem.
Bez prezentu.
Dobra jestem.
O, do rybek.
Idź.
Jestem celem.
O kurde, jestem celem. Ej, podnieśli się tam.
Haha.
Przed chwilą.
No ja tam nie idę,
Gabryś ma.
Ej, dawajcie po dropa.
ja nie mam broni.
Też w dropie nie może być prezentów.
Ale przecież z dropem nie będzie, nie ma.
No wiem. Jakby szkoda, że w dropie prezentów nie ma.
Kampił tam!
Kto?
Ale drop to taki prezent.
Ej, no oni mają broń, ja idę się kampić w piasku jak bamba.
Ale Kacper, po co ty strzelasz, jak tutaj już nikogo nie ma? Ja wchodzę do piasku.
Żeby dać. Ja też.
Chęcią bym sobie poobserwował tournament.
Jeszcze taki złoty taktikalek i będzie git.
Ojej, no, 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 no. Ale...
Czekaj. Kacper?
Co?
Przyjmę zaproszenie, jak nie będziesz tak mini spamić ciągle do mnie, dobra?
O kurde, mam typa, który się kampi jako bałwan.
Dobra.
To nie, to ten.
A nie. Ej, zostawili jetpack Mandaloriana.
Mandoraliana?
Mandaloriana. Ej, bo jetpackiem możemy grać, bo to nie jest broń, nie?
<laughs> Mandalorian.
No tak.
No nie. Możesz. Tak samo jak grapplerem byś mógł.
Elo.
A harpunem mogę?
Nie, bo to broń. Można nią zabić. Ej, Mandaloriana słyszę, to znaczy snajperkę jego.
O nie, tu jest...
Jezu, naprawdę, znalazłem to.
Ha.
Wojtka!
Nie możecie wziąć.
Ale... Wiem.
Oj, mam typa z tą snajperką. Jest obok mnie.
Ja tam nie idę, ja nawet broni nie mam.
Chodź, Kacper, ty masz sztucra.
Ja nie mam nic.
Idę, ale strefa idzie.
On się buduje tutaj.
Ja idę łowić ryby. Ja robię.
Dobra.
Ja gram na strefę.
Ej, bo on jest jakiś nawet dobry, oni mają klepę.
Gabryś wędkarz?
Tak, dokładnie.
Dostał 33-1.
Serkuman.
Dobra, ja stąd zawijam.
Kuma. Lewo czy prawa, Kserkuma.
No nie,
No.
Elo.
skar złoty.
Gdzie?
Nie z prezentu.
Dropnąłeś? Ej, typy!
Tak, ale nie z prezentu.
Mam typa! O, tam jest.
Klepcie to
Matko bosko.
Leci tutaj. Piaskiem.
Ojejku. Gabryś.
Bo nikogo nie ma, ja jestem w raju.
Elo, pomocy!
Elo, pomocy.
Pomóż!
Sam się tam bawię, nawet broni nie mam.
Dostał heada po kewie.
A w ogóle
Kurde, drugi mnie podjeżdża.
Gabryś, kilo! <laughs>
Pomocy, chłopaki, ja mam tutaj cały oddział.
Nie. Jak ja broni nie mam, jak ja mam ci pomóc?
Ale Gabryś, ty mógł zakilofować to, tego typa, co go obiłeś.
Macy mi się kończą.
Kurde!
A, ja leżę.
Dostał?
Po kewie.
On ma mało, bo on dostał że zera.
Ja będę wam ścianki niszczył.
Kurde. Ja nie mam nic na blisko.
Oj!
Dobra, ja leżę.
Co ty, Gabryś, zrobiłeś?
Ej, mogę użyć harpuna, proszę.
No, dobra, to już widzowie kończymy ten odcinek, bo Gabryś nie ma
No teraz tak.
Nara.
prezentu i raczej tego nie ugra, więc elo.